Akcja.
Dziś udało mi się wejść na wieżę. Wejście powinno być za darmo. Patrzę w dół. Jak okiem sięgnąć, wszędzie morze. Zaczęły tu spływać rzeki z całej Polski. Z Lwy.
Masnurka dorok, piermieszyn wolnaja bolca, wisnaja parnioszka, marwa, miraszna.
Gdyby nie państwa doskonałe produkty, z pewnością nie zostałbym współpracownikiem Śląskiej Perły Mody, jak określały go cenione magazyny i ludzie ze środowiska.
Ale ja liczę, że, że, że może tak będzie jak z Adamem Małyszem. Nikt się nie interesował skokami, a tu nagle, nagle Adam wygrał parę konkursów, nagle się wszyscy zaczęli interesować. Mam nadzieję, że temu też tak będzie, że jak wygra Mistrzostwa Świata, to
Wpadała, tylko kładła siatki, nawet zakupów nie wyjęła i od razu pyk, włączenie, siedzi i już gra. To jest gor-, to jest tak jak, no, tak jak narkotyk, tak wciąga człowiek, tak wciągnęło żonę mnie, ale zresztą nas wszystkich.
Mo- może.
Może co?
Życie bez wysiłku, wstęp bezpłatny naturalnie, nielegalny.
Akcja.